Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak usunąć skrót ze słownika w telefonie OnePlus Nord cztery. Na początku przechodzimy do klawiatury i naciskamy zębatkę. Teraz przechodzimy do opcji słownik i słownik osobisty. Teraz przechodzimy do naszych skrótów, wybieramy skrót, a następnie naciskamy ikonkę śmietnika w prawym górnym rogu. Jeżeli mamy gdzieś jeszcze jakiś skrót, jeżeli nie mamy, można go też utworzyć na szybko. Tak. O, jeżeli mamy jakiś skrót, przechodzimy do niego i ikonka kosza w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.